Witam się, kochani, z kolejną recenzją książeczki Jorge Bucay. Pozwól, że Ci opowiem. Bajki, które nauczyły mnie, jak żyć. I książeczkę mam do recenzji od wydawnictwa Zysk i S-ka. Może teraz znowu zaczniemy od cytatu. E, jedynym błędem popełnionym prawie zawsze jest przekonanie, że mój punkt widzenia kryje w sobie jedynie prawdę. No słuchajcie, musicie się z kimś zgodzić, z tym autorem, co tutaj napisał, że no każdy myśli, no ale przecież ja wiem lepiej, tak? No i właśnie może w tym momencie jest w wielkim błędzie. Słuchajcie, ja w tej książeczce się naprawdę mega, mega, mega zakochałam od pierwszej strony, od pierwszego opowiadania, od pierwszej sytuacji. A przedstawia ona historię pewnego terapeuty, który prowadzi terapię ze swoim pacjentem. Pacjent za każdym razem przychodzi do niego z innym problemem, niekiedy nawet jest zły, że jego terapeuta właśnie nie rozwiązuje jego problemów bezpośrednio, no tylko każe mu nad nimi zwyczajnie myśleć. Tym samym daje właśnie nam do dociekania, byśmy nie doszukiwali się zawsze prostych odpowiedzi na przeróżne pytania. Tutaj mam jeszcze jeden cytat. Jest to terapia, która nikogo nie leczy, a jedyne co robi, to wskazuje pewnym osobom drogę do wyleczenia samych siebie. Terapia, która nie dąży do wywołania żadnej reakcji, lecz działa jako katalizator zdolny do przyspieszenia pewnego procesu, który i tak by się pojawił wcześniej czy później, z terapeutą lub bez terapeuty. No słuchajcie, jest to pozycja naprawdę, której cytaty można by tu przywoływać na każdej stronie, bo przekazuje nam nauki, któremu każdemu z nas bezwzględnie się przydadzą. Mi strasznie spodobały się tutaj porównania problemów do opowieści, tak zwanych tutaj bajek, bo poprzez historyjki terapeuta pokazywał bohaterowi jego błędy i wręcz nakazywał mu samodzielnie myśleć, żeby doszukał się, gdzie popełniłeś ten błąd. Historie były nieziemsko ciekawe i czasami przezabawne. Mi się spodobała absolutnie każda, bo każda z nią, każda właśnie niosła za sobą takie przesłanie. No i pomagała zrozumieć mi własne błędy, które nieświadomie popełniałam. Jedyne, co musimy pamiętać, to to, że nie ma tutaj ludzi idealnych, a którzy uważają, że tacy są, no zwyczajnie do swoich niedoskonałości się nie przyznają. I tu mam jeszcze jeden cytat. Powinieneś wiedzieć, że nie powinieneś absolutnie nic. No, czyż to nie jest mądre? Słuchajcie, czytając tę książkę poczujecie się naprawdę jak u babci na kolanach, która zasypie was swoimi opowieściami, a wy zapamiętacie je na zawsze. Pomogą one wam docenić siebie i zrozumieć pewne niezrozumiałe zachowania. Nauczą, że im więcej z siebie damy, tym więcej dostaniemy i nie warto oceniać innych, byśmy i my w ich obliczu nie byli ocenianymi. Gdzie nie ma takich słów, którymi chciałabym wynieść tutaj tą książkę na piedestał, gdyż wydaje mi się, że wszystko, co jest najlepsze, zrobił już sam autor, a mianowicie napisał ją.
To jest mega książka. Mi te historie po prostu wszystkie urzekły, wszystkie mi się spodobały. Chciałabym wam je wszystkie przeczytać, no ale się po prostu nie da. Niektórzy to jest naprawdę, no, no super są, po prostu super ekstra bomba, że tak powiem. Jak tu na przykład jeden mężczyzna dzwoni do terapeuty, że, że jego, jego żona, do terapeuty, nie, do lekarza, że jego żona jest głucha, z czym to się wiąże i on zaczyna tłumaczyć, że żona go nie słyszy, no to on tłumaczy, że cały czas podejdź do swojej żony, no krzyczysz jej imię tak, odpowiada ci coś nie i tak za każdym razem jest coraz bliżej, bliżej, bliżej. Aż w pewnym momencie żona się odwraca, przecież ci cały czas odpowiadam, że cię słyszę. No i słuchajcie, w tym momencie, kto tu był głuchy? To było takie moje szybkie przekazanie tej historyjki, ona była tutaj troszeczkę dłuższa, ale mianowicie o to właśnie chodziło, że my nieraz jesteśmy głusi na własne problemy, bo wydaje nam się, że my mamy rację, my tylko i wyłącznie powinniśmy skupiać się na tym, co my chcemy, a nie słyszymy tego, że druga osoba też czegoś potrzebuje i że może powinniśmy też poświęcić jej troszkę czasu i zwrócić na to uwagę, a przynajmniej wysłuchać, dlaczego uważa tak, a inaczej, a nie po prostu się z nią nie zgadzać na wstępie. Także słuchajcie, książka jest mega ciekawa. No ja to bym ją czytała i czytała i czytała. Poznałam wszystkie historie. Myślałam, że będzie ich więcej, w sensie części książki, bo ja bym przerobiła wszystkie. Jak wiecie, ja je przeczytałam dzisiaj. Zajęło mi to cztery i pół godziny. No, sami zobaczcie, że właśnie e, mamy tutaj dużo takich pojedynczych historyjek, ale one składają się na jedną wielką całość, bo cały czas to jest ten sam terapeuta, ten sam mężczyzna, tylko ma po prostu przeróżne problemy. I on właśnie poprzez te historyjki im tutaj wszystko opowiada. No, niektóre były naprawdę mega bajeczne. Jejku, jak one mi się spodobały, to nawet nie macie pojęcia. Żałuję, że nie ma tych książek więcej. Ale będę z chęcią szukała tego autora, żeby zobaczyć, czy jeszcze coś takiego fajnego napisał. I to są naprawdę mega bajki, które nauczą człowieka myśleć przede wszystkim. Ale nie tylko o sobie, ale może i w swoim kierunku, żeby dostrzegać myślenie też innych. Także ja się z Wami żegnam. Książka cudowna i serdecznie ją Wam polecam. Dam punktów dziesięć, a wolałabym zaznaczyć ich na sto, bo rzadko jest książka, która mnie tak zachwyci, od której nie mogę się oderwać, która po prostu jest najlepsza w tym, że istnieje. To jest właśnie taka książka. Ok, to ja się z Wami już żegnam. Do zobaczenia. No i trzymajcie się. Ach, co to było za dzieło. Pa, pa.